Yeah, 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 yeah.
Pięć, sześć, siedem i raz.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Pewnie się zastanawiacie, gdzie my jesteśmy. Otóż są wakacje i skorzystaliśmy z okazji. Niestety dzisiaj pada deszcz, więc poszłyśmy do aquaparku, aquaparku wrocławskiego, gdzie stwierdziliśmy, że nagramy dla Was coś nietypowego, ponieważ kilka faktów o nas, o Erill i o mnie, ponieważ dzisiaj znowu Erill wystąpi przed kamerą i opowiemy parę ciekawostek z naszego życia dotyczących wody, dotyczących zjeżdżalni, dotyczących właśnie tego wszystkiego, co się może kojarzyć z aquaparkiem i wodnymi sytuacjami wakacyjnymi na przykład. Także zaczynamy odliczanie.
Większość swojego życia uważałam, że sauna to jest takie miejsce, gdzie można się udusić. Dopiero niedawno za sprawą Kayki odkryłam, jak fantastyczną rozrywką jest coś takiego. I w ogóle jak an- antykwasogenną.
Until you know the man, and you'll never know the man if you never lend a hand.
Jestem zodiakalną rybą i uwielbiam takie otoczenie. Tam, gdzie jest woda, tam powinnam być ja.
Look deep in yourself, dig deep in yourself. Life can be challenging, hard and complex. Be ready for the challenge. Take a deep breath and stand up when the strength in your legs done left. Look deep in yourself, dig deep in yourself. Life can be challenging, hard and complex. Be ready.
I na przykład bez problemu potrafię przepłynąć jeden basen na wstrzymanym oddechu.
Digging deep inside myself like I'm shoveling my guts. Never have before, cause I never gave a what do you wanna be when you finally grow up? That's a question I never really got. I'm gonna be me if you like it or not. That's how I used to think until I finally thought that it's not that easy, cause life brings a lot of change and hard pains and certain things that change your mind frame and rearrange.
Najlepszym miejscem dla mnie w aquaparku jest oczywiście jacuzzi, ponieważ można zrobić z siebie warzylion.
Get it yet, then you will. Maybe you won't, but maybe you will. You maybe you'll feel the way that I feel. Then maybe you'll see that I'm trying to keep it real.
Bardzo boję się zjeżdżalni, na których widnieje czarna kropka, albo wiem, że są z wyskokiem, bo kiedyś zjeżdżając na takiej po prostu uderzyłam się w głowę i prawie straciłam przytomność. Natomiast jeżeli chodzi o trampoliny, nie mają przede mną żadnych tajemnic i od małego wyczyniałam na nich najróżniejsze akrobacje.
Hard and complex, be ready for the challenge.
Take a deep breath and stand up when the strength in your legs done left. Look deep.
Uwielbiam wręcz kąpać się we wrzątku takim, że aż mi parzy skóry, natomiast nienawidzę myć wody w gorącej wodzie i muszę to robić w chłodnej.
Jedyny słuszny kształt materaca jest to oczywiście krokodyl, bo co innego mogłoby to być?
Jedyną właściwą, słuszną i akceptowalną pozycją na wodzie jest leżenie na materacu, najlepiej na otwartym morzu, ale basen też jest spoko.
Co tu dużo ukrywać, zawsze miałam słabość do ratowników, czyli przystojnych, umięśnionych mężczyzn w czerwonych spodenkach. Ale to się chyba bierze jeszcze z tych czasów, kiedy królował serial Baywatch. Kiedyś nawet próbowałam się tak lekko podtopić, żeby jeden przystojny wskoczył i mnie ra- uratował.
Gonna open your vision until you see the bright light shining in the distance. We all got problems like everybody else. I always tend to lose when I battle with myself. I rebel with the booze and I jeopardize my health. Walk a day in my shoes, then tell me how you felt. Never judge till you fully understand. You'll never see it coming cause the shit is never planned.
Ale zauważyła to jego koleżanka niestety.
Moją ulubioną formą wody jest oczywiście woda destylowana, najchętniej z ziemniaków i najlepiej o smaku żurawinowym.
I'm feeling lonely and here you are, and the world just falls away. Because we're close tonight, I feel safe.
To było kilka faktów o nas, o Erill i o mnie, także jeżeli macie pytania odnośnie tego, co powiedziałyśmy, piszcie w komentarzach. A, zawsze możecie się cofnąć do poprzedniego odcinka, to jest akurat Pajacyk Challenge, także cały czas klikajcie w linki i wspierajcie fajną akcję charytatywną, a tutaj macie odnośnik do całej playlisty. Pamiętajcie o tym, że możecie nas na co dzień znaleźć na kanałach społecznościowych Instagram, Snapchat, Facebook, Ask, gdzie możecie wejść z nami w interakcję, zadawać pytania, pytać się, co u nas, jak wakacje, a my będziemy się pytać was, jak tam wasze wakacje i piszcie nam o tym. A w tym miejscu, na tym fajnym jednorożcu, skaczącym letnim już, jest gorąco, strasznie jest gorąco, tutaj przede wszystkim, możecie klikać na niego, żeby subować ten kanał i zobaczyć, co będzie się działo za dwa tygodnie, bo przypuszczam, że będziemy dokładnie w tym samym miejscu. Chyba całe wakacje spędzimy tutaj w aquaparku. Kto wie. Żeby się tego dowiedzieć, klikajcie i do zobaczenia już niedługo. Cześć!
Comes. I'm feeling lonely and here you are, and the world just falls away. Because we're close tonight, I feel safe.
Look deep in yourself, dig deep in yourself. Life can be challenging, hard and complex. Be ready for the challenge. Take a deep breath and stand up when the strength in your legs done left. Look.